Bardzo polecam już pięćdziesiąt różnych nagrań z cyklu Spotkani w Biblii. To dzisiejsze to ostatnie nagranie przed wakacjami, kolejne od września, znowu na kanale Jaskinia Słowa, ale są dostępne wszystkie nagrania wcześniejsze na playliście Spotkani w Biblii, można je znaleźć, a wakacyjny cykl już niebawem od lipca na moim kanale. Zachęcam więc do subskrypcji, do tego, by udostępniać nagrania innym. Zachęcam też do wsparcia. Pod każdym filmem jest link do zrzutka kropka p l, gdzie można coś od siebie wrzucić, by ten kanał dalej się rozwijał i mógł funkcjonować. Dzisiaj ostatnie spotkanie, dzisiaj bohater Starego Testamentu, Samson, postać z Księgi Sędziów, z czasów bardzo ciekawych. Zaraz po tym, jak Jozue wprowadza naród wybrany do Izraela, do ziemi obiecanej, do, na tereny Palestyny, nie ma jeszcze króla. Królem, pierwszym królem będzie król Saul, a te lata od wejścia do ziemi obiecanej aż do czasów króla Saula, potem Dawida czy Salomona, to czas epoka sędziów. Sędziowie nie byli to jak dzisiaj ci, którzy są w sądzie i sprawują władzę sądzenia, sądowniczą. Nie. Sędziowie to byli wodzowie powoływani na czas, na czas niepokoju, na czas wojen. Sędziowie byli wodzami powoływanymi, kiedy było jakieś niebezpieczeństwo z zewnątrz. Nie zawsze było dwanaście pokoleń Izraela i dwanaście jakby województw i w zależności od tego, które województwa były zagrożone, no z tych województw powoływano sędziego, by przewodził całej wspólnocie, wszystkim mieszkańcom, żołnierzom, aby pokonać wroga. I czasem ten sędzia był powoływany przez wszystkich, przez wszystkie dwanaście pokoleń, a czasem tylko przez część tych pokoleń. I Księga Sędziów o takich różnych sędziach opowiada. Ich władza, no, zbiegała się z czasem niepokoju. Kiedy był już spokój, sędzia przestawał być potrzebny, bo przecież ciągle władcą Izraela, tym jedynym królem miał być Pan Bóg, więc nie było potrzeby króla jakiegoś siedzącego w pałacu, bo królem był Pan Bóg. Historia sędziego to zawsze historia powołania w momencie niepokoju, aby uratować Izraela. A znowu ten niepokój pojawia się wtedy, kiedy Izrael odchodzi od Boga. Otwórz, otwórzmy sobie trzynasty rozdział Księgi Sędziów, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty. One mówią o Samsonie i warto by było sobie na spokojnie te wszystkie rozdziały przeczytać, żeby poznać historię Samsona, historię, która Znajduje często odzwierciedlenie w malarstwie. Gdybyśmy byli w National Gallery w Londynie, czy w Madrycie, czy w Turynie, w tych wielkich galeriach znajdziemy wiele obrazów siedemnasto-osiemnastowiecznych, które nawiązują do historii Samsona. Ta historia była w sztuce często przywoływana. Otóż trzynasty rozdział zaczyna się takimi słowami. Gdy zaczęli Izraelici czynić to, co złe w oczach Pana, wydał ich Pan w ręce Filistynów na czterdzieści lat. Czyli gdy dzieje się coś złego, gdy Izrael odchodzi od Boga, gdy Izrael przestaje iść za Bogiem, słuchać Boga, zachowywać Jego przykazania, pojawia się niebezpieczeństwo. Izrael wtedy się przebudza, powołuje sędziego, by uratował, by dowodził, aby znowu pokonać nieprzyjaciela, nawraca się, by znowu być przy Bogu i tak w sumie raz w górę, raz w dół, tak cały czas ci sędziowie są, kiedy Izrael odchodzi i potem chce powrócić do, do Boga. Powołanie Samsona związane jest z cudem narodzin. To ciekawe, bo kiedy Pan Bóg wybiera kogoś szczególnego, to ten ktoś szczególny już w momencie urodzin, jego narodziny związane są z cudem. Otóż był pewien człowiek Manoach w pokoleniu Dana, jego żona była niepłodna i nie rodziła. Anioł Pański ukazał się tej kobiecie, mówiąc: oto teraz jesteś niepłodna, nie rodziłaś, oto poczniesz i porodzisz syna. Dokładnie te same słowa, które słyszy Maryja, ale nie tylko Maryja, bo przecież Jan Chrzciciel w ten sposób się też rodzi, czy Izaak. Te wielkie postaci często rodzą się w sytuacji niepłodności. Tam, gdzie nie jest możliwe, tam Pan Bóg powołuje, tam Pan Bóg daje nadzieję. I rodzi się Samson. Anioł mówi matce Samsona, że ten człowiek będzie wybrany przez Boga, będzie Bożym Nazirejczykiem. Nazir to po hebrajsku poświęcony. On będzie poświęcony Bogu. Stąd ten Nazireat to taki ślub poświęcenia się Bogu. Nazirejczyk miał powstrzymywać się od spożywania wina, od strzyżenia włosów, miał oddać się Bogu, poświęcić się Bogu. Może czasowo, a nieraz na całe swoje życie. Taki był więc początek życia Samsona. On rodzi się, dorasta i złożył Panu Bogu, jego matka złożyła ten ślub. Samson nie może ścinać włosów, a Pan Bóg obdarza go mądrością, roztropnością, ale też i nadludzką siłą. Staje się siłą nie do pokonania. Zresztą jego imię Samson być może pochodzi od Szemesz, to znaczy słońce, być może od Szamen, to znaczy silny.
A jego krajem jest Bet-Szemesz, to znaczy dom słońca. Więc ma te włosy jak promienie słońca długie, a poznaje kobietę. Kobieta nazywa się Dalila. Dalila trochę podobnie brzmi do hebrajskiego słowa Laila, to znaczy noc. Dalila jest Filistynką, jest podstawiona do historii Samsona jako szpieg, jako ktoś, kto ma wybadać najsłabsze punkty Izraela. No i jedną z tych słabości Samsona jest to, że jest mężczyzną, a Dalila jest kobietą i między nimi rodzi się, czy bardziej chyba ze strony Samsona, jakieś zauroczenie, zakochanie i gdy mężczyzna no, poznaje taką Dalilę, no to traci głowę, traci y, czujność i zdradza Dalili swoje tajemnice, mówi, gdzie jest ukryta jego siła. Wystarczy, że obetniesz mi włosy, a będę bezbronny, będę bezsilny. Zresztą cała historia Samsona jest pełna mm, takiego, takiej opowieści, trochę jak starożytne opowieści, jak dokonania Herkulesa na przykład. Oto, oto kiedy poczytamy sobie te rozdziały, zobaczymy, że Samson e, zabija e, szczęką osła, e, dokonuje wielkiej rzezi, czy wyważa wroty, wrota, bramy w Gazie, różne zagadki, zabija lwy gołymi rękami, rozcina surowe liny swoimi, swoją siłą swoich dłoni. Więc kiedy Samson powiedział Dalili o, o swoim ślubie, tutaj zaczyna się jego tragedia. Ona, która była filistyńskim szpiegiem, ścięła mu te włosy i w tym, w tym momencie ta jego siła go opuściła i czytamy w szesnastym rozdziale, że Filistyni pojmali go, wyłupili mu oczy i zaprowadzili do Gazy, a tam przykuty łańcuchami z brązu musiał w więzieniu mleć ziarno. Więc stał się taką atrakcją cyrkową podczas zabaw Filistynów. Ten wielki wódz Samson, odpowiedzialny za wspólnotę narodu, po prostu był wyśmiewany, opluwany i, i kpiono sobie z niego, ale też i z całego narodu. I w pewnym momencie został zaprowadzony do świątyni Dagona, do pomieszczenia z kolumnami, gdzie urządzono coś w rodzaju wielkiej uczty, jakiejś orgii, takich śpiewów, tańców, radości ze zwycięstwa, z takiej okrutnego zwycięstwa, z takiej okrutności, z jakiej słynęli Filistyni. I to wszystko pokazuje w tej bardzo podstawowej warstwie, no po prostu pojmanie człowieka, ale w tej duchowej warstwie to, to jest hańba oddawana Bogu. To znaczy Bóg jest zhańbiony, Bóg jest oddany w te pogańskie tubylcze, jakieś kananejskie kulty, bo tym zajmowali się Filistyni i no, Samson rozumie swoją pozycję. On staje się tam, znajduje się tam nie przypadkiem. To już nie jest sprawa między wojskami Izraela a Filistynami. To jest sprawa między Bogiem i Samson rozumie, że on jest tym, który ma obronić dobre imię Boga przeciwko tym idolom pogańskim, bożkom, które czczą Filistyni. Więc Samson każe się doprowadzić do kolumn świątyni i modli się. Panie Boże, proszę Cię, wspomnij na mnie, przywróć mi siłę, przynajmniej na ten jeden raz. Boże, niech pomszczę moje oczy. A potem e, ścisnął kolumny, na których wsparte było pomieszczenie, w którym się znajdowali, e, i zburzył te kolumny. Pan Bóg obudził w nim na nowo siłę, włosy mu jednak odrosły, wzbudził na nowo tą siłę i, i zburzył ten pałac, w którym się znajdowali, tą świątynię, i zabił wszystkich, którzy byli w środku, łącznie też z sobą. Popełnił samobójstwo, ale po to, by ochronić dobre imię Boga. Wiedział, że w ten sposób spełni swoje zadanie jako sędzia, jako wódz Izraela, odpowiedzialny za bezpieczeństwo swojego narodu i za czystość kultu Boga. Daje, oddaje swoje życie. W ten sposób giną wszyscy Filistyni, a on mówi, niech zginę razem z Filistynami. I rzeczywiście oddaje swoje życie w ten sposób. Ginie, ale dzięki temu Izrael przywraca, Izraelowi przywraca wolność, przywraca spokój, ten wewnętrzny porządek w państwie. Jak ocenić historię Samsona? Jak zrozumieć tę opowieść? Kim był Samson jako sędzia? W jaki sposób pokazał wierność Bogu? Na czym polegała jego słabość? Myślę, że w tej postaci możemy zobaczyć bardzo często siebie, swoje tragedie odejścia, swoje powroty, swoje upadki, swoją słabość, ale też może i gorliwość o, o Boga w swoim życiu. Mam nadzieję, że te rozdziały trzynasty do szesnastego Księgi Sędziów pomogą Wam w takim osobistym spotkaniu z Bogiem, do czego bardzo, bardzo zachęcam. Do usłyszenia w innych nagraniach tego cyklu. Szczęść Boże!